Oferta sprzedażowa Forda Kugi na wypasie z serduchem Volvo. Nasz hashtag to są auta bez ściemy, dlatego macie dokładnie w tej rolce powiedziane, że ten samochód, uwaga, nie jest bezwypadkowy, tylko jest powypadkowy. Jaki miał wypadek, dowiecie się oczywiście w tej rolce. Handlarz powiedział, że sprzedaje auto powypadkowe. Dajcie znać w komentarzach, czy tak to właśnie powinno wyglądać. Tak, dokładnie, mamy tutaj Forda Kugę na pełnym wypasie, wersja Individual z dodatkowym pakietem stylistycznym MS Design. Zobaczcie, jak ten samochód się prezentuje. Bed look, pakiet MS Design, przedni zderzak, pakiet MS Design, akcesoryjne progi z listwami, projektowany tylny zderzak MS Design z takim dyfuzorem i z lotką na tylnej klapie. Individual z białymi przeszyciami, elektrycznie regulowane fotele, nawigacja, kamera cofania, przebieg, tak jak widzicie dokładnie, duży kolorowy wyświetlacz, radio jak na Forda, nigdzie nie uszkodzony, brak jakichś uszkodzeń tych przycisków, one bardzo się psują w Fordach. Automatyczna skrzynia sześciobiegowa, hydrokinetyczna Volvo, Aisin, nie Power Shift. 19-calowe felgi w ładnym wzorze z praktycznie nowymi oponami całorocznymi. Komplet kluczy i pełna dokumentacja serwisowa potwierdzająca przebieg włącznie z TIF-ami niemieckimi. W aucie wykonany serwis klimatyzacji, serwis olejowo-filtrowy i olej w skrzyni biegów. Pancerne serducho od Volvo, 2,5 litra, 220 koni, 5 cylindrów, zwykły wtrysk, idealny pod LPG. Sprowadzone z Niemiec, dwóch właścicieli w Niemczech, jeden w Polsce. Czy auto ma jakieś wady? Bo na pewno to pytanie padnie. Oczywiście, że ma, bo to jest samochód używany i już Wam mówię o wadach tego auta. Pierwsza wada to nie jest auto bezwypadkowe, miało kolizję w Niemczech, uszkodzony ten błotnik, te drzwi i ten słupek. Szyba czołowa w oryginale, ta szyba wymieniana, także to można traktować jako wadę. Kolejna wada to otwieranie maski w systemie bezkluczykowym. Zobaczcie, co za idiota to wymyślił. Kolejna wada, pęknięte szkiełko kamery cofania. Pokazane auto z zewnątrz, pokazane wady, czas pokazać podwozie tego potwora.
Było nadwozie, czas na podwozie. Szybki rzut podwozia od spodu. Się prezentuje leciwa już Kuga od spodu. W podłodze brak korozji, zawieszenie też bardzo ładne.
Auto zaprezentowane, szczegółowe dane. 2011 rok, 117 tysięcy kilometrów przebiegu, 2,5 turbo, 220 koni, skrzynia automatyczna, hydrauliczna, hydrokinetyczna. Pamiętajcie, nie mylcie, to pomimo, że jest Ford, to nie ma tego z beznadziejnego power shiftu. Tutaj macie serce i skrzynię z Volvo i to jest największa zaleta. Wersja wyposażenia Individual z dodatkowym pakietem MS Design, totalny wypas, jeśli chodzi o ten model samochodu.